Cześć, witajcie. Kolejny dzień z życia kulawego. Dzisiaj zapraszam Was do mojej kuchni. Będę gotował. Mam pomysł na zrobienie lasagne ze szpinakiem. Mam nadzieję, że moja wersja tego tradycyjnego włoskiego dania Wam się spodoba, przypadnie Wam do gustu i wykorzystacie ten przepis w swojej kuchni. Jeśli zastanawiacie się, czy osoba z niepełnosprawnością, osoba taka jak ja, która ma do dyspozycji półtorej ręki tak naprawdę, poradzi sobie w kuchni, przekonajcie się sami. Zapraszam do obejrzenia tego filmu. Wszystko, co potrzebuję do zrobienia lasagne, mam tutaj na tym stole. Do farszu oczywiście szpinak, pieczarki, cebulka, czosnek, masełko do smażenia. Do sosu beszamelowego mąka, masło, biały pieprz, gałka muszkatołowa, sól. No i oczywiście już później ostatnia faza, czyli układanie lasagne, makaron w płatach, no i żółty ser. Dobrze, najpierw pokroję sobie cebulkę. Prawa ręka, tak jak mówiłem, ona jest, palce nie są zbytnio sprawne, ale na przykład gdybym się uparł, to nóż bym przytrzymał. Natomiast dla mnie wygodniej jest mimo wszystko lewą ręką to robić. Ja całe życie byłem praworęczny, no ale oczywiście z przyczyn oczywistych musiałem się przestawić i nauczyć funkcjonować z ręką lewą. Dobrze, cebulka, drobno kroimy cebulkę. Żeby sobie palców nie uciąć, szkoda by było. Pomimo tego, że jakoś specjalnie nie są przydatne, to szkoda by było sobie uciąć palca. Cebulka pokrojona. Przygotuję sobie pieczareczki. Cyk. Proszę bardzo, prawa ręka. Pomimo tego, że nie do końca sprawna, to coś tam pomaga. Cyk. Cyk. Dodaję mój czosnek. Wrzucam pieczarki.
Będziemy robić sos beszamelowy teraz. Powinno się mieszać od razu, ale ja mam jedną rękę, dobrze o tym wiecie, więc wsypuję trochę mąki. Dobrze. Dobrze wymieszane. Dolewamy mleka. Też powinno się stopniowo dolewać, mieszając. Ale ja tak nie dam rady, bo bym prawą ręką tego nie zrobił, więc wlałem. Kolejne ważne składniki: biały pieprz, gałka muszkatołowa, sól. Bardzo przydatny sprzęt, niepotrzebne dwie ręce. To jedno z moich ułatwień w kuchni. Elektryczny młynek. Sosik zgęstniał. Sos beszamelowy mamy gotowy. No więc chcąc ułatwić sobie życie, zamiast męczyć się z ucieraniem żółtego sera, ja sobie go zetrę przy pomocy tego właśnie urządzenia. Działa? Działa. Biorę żółty ser. Pokroiłem go sobie wcześniej. Wrzucamy na trójeczkę. Syk. Ściągam żółty serek. Farsz gotowy, beszamel gotowy. Przechodzę do finału, czyli do nakładania tych warstw lasagne, i później będzie ona lądowała w piekarniku. Najpierw beszamel, później na to kładę płat makaronu, później farsz ze szpinaku, po farszu żółty ser, później beszamel, znowu makaron i tak w kółko. Myślę, że około 3 warstw nałożymy.
Opa. Ściągnąć tę folię. Przy pomocy jednej ręki ją wyciągnę. Uda się. I hop. Mamy to. Tak wygląda lasagna po upieczeniu. Chwilę poleżała, łatwiej się ją teraz wyciągnie. O moi drodzy, ale konkretny kawał. Hop. O. Także jak widzieliście, gotowanie wcale nie jest takie trudne i nawet mając półtorej ręki można zrobić coś fajnego w kuchni. A zaręczam, że to jest coś naprawdę fajnego i przepysznego. Próbuję. O. Bella fantastica. A wszystko to tak naprawdę tylko jedną ręką. Druga tylko troszeczkę pomagała. Dzięki za obejrzenie. Lajkujcie, subskrybujcie kanał. Na pewno będzie tego trochę więcej. Niekoniecznie tylko i wyłącznie z kuchni. Do zobaczenia następnym razem. Hej!